Kiedy zaczyna się trzymanie, kiedy nietrzymanie moczu, kiedy jest fizjologia, kiedy jest patologia. Generalnie powinniśmy zawsze trzymać mocz, czyli to, czy podbiegamy do autobusu, czy skaczemy na skakance, czy też bawimy się z dziećmi na trampolinie. Nie powinno być żadnego kropelkowania, żadnego popuszczania tego moczu. Struktury anatomiczne tak są skonstruowane, że to wszystko powinno być zatrzymane i nie powinniśmy w żaden sposób popuszczać. Jeżeli w takich sytuacjach jak kichniemy, mamy katar, kaszlemy i zaczynają się pojawiać drobne krople, tam 2, 3, 5, no w każdym razie robi się mokro w bieliźnie. Z dzieckiem nie możemy na trampolinie poskakać, skakanka robi się, że tak powiem, rzeczą trudną. Pójdziemy na fitness i bieganie po bieżni powoduje, że mamy mokrą bieliznę, no to już jest sytuacja niedobra. To już powinniśmy zacząć, że tak powiem, sprawdzać, co się dzieje i udać się na konsultację, dlatego że jeżeli mamy nieprawidłowości w zakresie anatomii, czyli mamy jakieś osłabienie, najczęściej to jest ta mięśniówka, która po tym porodzie jest nieprawidłowa, która uległa uszkodzeniu. Poza tym w obecnej dobie generalnie siedzimy, nie wykonujemy dużo czynności takich kucających, schylających się. Dawniej było to trochę inaczej. No teraz próbujemy to nadrobić idąc na fitness, no ale idziemy na fitness, no i tutaj mamy mokrą bieliznę, no to nie jest to dobre, więc generalnie jeżeli się pojawi tylko minimalna ilość moczu, którą gubimy, to powinniśmy się zgłosić i wtedy często wystarczy tylko kilka zabiegów i ta sytuacja się naprawia. To tak jak często po porodzie pacjentka rodzi i wraca do domu, tam często czy nacięte krocze, czy teraz mniej tych kroczy jest nacinanych, ale zawsze się pojawia takie nietrzymanie moczu. Gdzieś tam szybko wstanę i popuści. Popuści się trochę tego moczu, ten mocz się wykropelkuje trochę. Natomiast ta sytuacja często wraca do normy. Tutaj organizm jest tak skonstruowany, że W dużej części ta poporodowa sytuacja nietrzymania moczu kończy się tam często 2, 3 do pół roku i wraca do normy. Ale niestety jest duża grupa pacjentek, u których to się niestety nie dzieje i w dalszym ciągu mamy nietrzymanie i to nietrzymanie się zaczyna robić coraz większe, czyli już nie 1, 2, 3 krople, ale jest zdecydowanie mokro. No więc tu nie ma na co czekać, że a może mi przejdzie, albo tak musi być, no bo pani rodziła, to musi pani mieć nietrzymanie moczu. No właśnie nie musi być, bo szybka fizjoterapia szybko problem rozwiąże, bo organizm młody, no to szybciej się zregeneruje. Oczywiście, jeżeli mamy 60 lat, też możemy trochę naprawić. Oczywiście regeneracja tutaj tych mięśni jest słaba, dlatego że z wiekiem mięśnie zanikają i te struktury mięśniowe, które mając tam 20 kilka, 30 lat były dużo lepszej kondycji, teraz stały się tkanką łączną włóknistą, więc tylko zostały resztki mięśni, ale zawsze jest szansa, że jesteśmy w stanie coś wyrehabilitować i poprawić kondycję tychże tkanek. Tak więc generalnie, <clears throat> jeżeli po porodzie przez jakiś czas mamy nietrzymanie moczu, większe bądź mniejsze, i ono przechodzi, no to powinno być dobrze, te struktury na tyle się zregenerowały, że wszystko wróciło do normy. Natomiast jeżeli cały czas mamy to utrzymywanie się, jakieś kropelkowanie większe, mniejsze, no to lepiej przyjść na konsultację i indywidualnie możemy dobrać program, który spowoduje, że ta sytuacja wróci do normy i jednocześnie nie musimy stosować jakichś wyrafinowanych technik operacyjnych, żeby wszystko wróciło do normy. No więc, jak to mówią, to do zobaczenia na konsultacji.